Witam. Chciałem powiedzieć o pewnych problemach, które pojawiają się rzadko, bo rzadko, ale się pojawiają. Otrzymuję wpłaty bez adresu e-mail. Mam tu taką wpłatę za książkę Kurs STM32. No wszystko fajnie, ale do kogo mam to wysłać? Niestety nie wiem, ponieważ na koncie, gdy się zaloguję, sobie weźmy jakąś tam transakcję, nie mam informacji o adresie e-mail. Mało tego, nawet nie mam tej treści, która to była, więc jeżeli gdzieś bym przypadkowo pominął taki e-mail, chyba to się jeszcze nie zdarzyło, to nie znam adresu, pod który wysłać książkę, link do książki. Dlatego w razie problemów, co w opisie filmu zaznaczyłem, w razie problemów zawsze możecie napisać na mój adres e-mailowy i wyjaśnimy sobie sprawę. Jeżeli ktoś zapomni o wpisie, no to i się zorientuje, to wystarczy e-mail, że wpłacił tego i tego dnia taką i taką kwotę i zapomniał dopisać adresu e-mailowego. No najlepiej oczywiście, żeby też dołączyć kopię operacji bankowej, wtedy nie ma żadnych wątpliwości. A jeżeli ktoś wpłacił, nie pamięta w ogóle, czy wpisał ten e-mail, nie wpisał, to się zorientuje po tym, że nie dostanie ode mnie mailem książki, linku. Zwykle w ciągu 24 godzin jest taka operacja wykonana, także już zakładając jakieś tam wyjątkowe sytuacje, jeżeli w ciągu 2 dni nie otrzymacie książki, to proszę pisać do mnie na maila, wyjaśnimy sytuację i sprawa będzie załatwiona. Nie jest to, jak mówię, jakiś tam wybitnie częsty przypadek, ale w ostatnich 3 dniach mam jeden taki. No to powiedzmy tragedii nie ma, ale jak widzicie, ja nie mam w takiej sytuacji możliwości zrobić cokolwiek z tym. Nawet tych pieniędzy nie mogę właściwie zwrócić, bo zwrócę je na konto operatora.
Więc musiałbym teraz tam ich informować, że otrzymałem wpłatę, nie wiem, co z nią zrobić, a trzeba pamiętać, że to konto nie jest do takich operacji, no, zarabiania na jakiejś sprzedaży, tylko do wsparcia. Więc jeżeli ktoś wspiera, to po prostu płaci za coś, no i znaczy płaci za to wsparcie, nic w zamian nie oczekując. Dlatego musimy wtedy takie sytuacje między sobą wyjaśnić, żeby nie był nikt poszkodowany. Ostatnio mi się trafił parę dni temu mail, ktoś się odezwał, że zrobił wpłatę w styczniu i do dziś nie ma książki. No, zrobił to po 5 miesiącach. No, przysłał kopię, znaczy wyciągu tego bankowego, więc nie ma sprawy, ale no, im szybciej, tym lepiej, bo jak dalej pójdzie, to ktoś napisze, że 3 lata temu wpłacił, a jeszcze tej książki 3 lata temu ani tego konta tu nie miałem, więc wiadomo, że to będzie próba jakiegoś wyłudzenia. No jeszcze nie zdarzyło się, żeby ktoś tu próbował cokolwiek wyłudzić, no i bardzo dobrze, ale tak jak mówię, no taka możliwość istnieje. Dlatego problemy są, proszę pisać najszybciej jak to możliwe. Można kontaktować się telefonicznie, ale zdaje się, ale numeru telefonu nie mam, więc w mailu, który odpowiadam po kontakcie, w mailu jest mój numer telefonu i wtedy możemy też rozmawiać telefonicznie. Po prostu nie chcę tego telefonu tak jawnie pokazywać. Chcę mieć trochę, że tak powiem, spokoju. A jak ktoś napisze maila, otrzyma w moim otrzyma w stopce, chciałem powiedzieć nagłówku, otrzyma w stopce numer telefonu, parę linków, tam też numer faksu, kto teraz tego używa. Pewnie wielu młodych nie wie, co to faks, ale taka forma kontaktu też jest możliwa. To tyle, do usłyszenia.